Byk i panna, czyli związek jak perfekcyjnie złożony ręcznik na świeżo posprzątanym łóżku. Oba znaki ziemskie, stabilne i zaskakująco uparte, każdy w inny sposób. Byk uparty z zasady. Jak już coś lubi, to do końca życia. Najlepiej w tej samej restauracji przy tym samym stoliku. Panna uparta z potrzeby logiki. Musi mieć plan A, B i C i jeszcze wersję awaryjną z przypisem. Tworzą duet, który może nie błyszczy jak neon, ale buduje jak cegła, solidnie i praktycznie. Ich randka? Zakupy w Ikei z ekscytacją przy dziale z organizacją kuchni albo wspólne lepienie pierogów według precyzyjnego przepisu babci. Czy jest namiętność? Tak, ale w wersji slow z odpowiednim oświetleniem i aromatyczną świecą. Ta para nie potrzebuje dramatu, ale pewności, że jak powiedzą będę, to znaczy, że będą. Zapraszam na prywatne sesje tarota.